Marek Dąbrowski. Chcę skakać. Zima się kończy, więc czekam lata. I przez to znowu chcę w górę skakać. Skakanie jest mą dumą i celem. Przeskoczyć umiem już rzeczy wiele. Rok temu z hakiem bakcyl mnie złapał. Od tamtej pory wciąż pragnę skakać. Pierwszą skakanka była mą pasją. Z nią nauczyłem się śmigać z gracją. Dzięki treningom i uporowi mogłem tak skacząc cudeńka robić. W kosza sukcesów szybko przybyło takich, że nawet mi się nie śniło. W siatkówkę granie normą się stało, w dodatku takie z wielką wygraną. I w atletyce się odnalazłem. Niektórych sportów zgubiłem nazwę. Skok w dal i wzwyż to spamiętałem. Zanim nad wodę wzrok skierowałem, skoki do wody są jak marzenie, chociaż znów trzeba wrócić na ziemię. Kocham więc skakać z piłką i bez niej. Gdzie wskoczę dalej, dziś jeszcze nie wiem. O, zima wraca? To bardzo ważne, bo wręcz uwielbiam skoki narciarskie. Czytał oczywiście tata Mariusz, czy nie Mariusz Rzepka. Dzięki, że jesteś i... До услышания.